Cześć wszystkim. Dawno nie było w ogóle, a już w ogóle dawno nie było z auta. Najszybsze dobycie. Jakie jest najszybsze dobycie? Czegokolwiek, to dobycie to się kojarzy zaraz z bronią palną. Oczywiście też się to do tego kwalifikuje, ale tak samo jest ten temat przy nożach, przy pałkach, przy gazach, wszelkich typu narzędziach służących nam do obrony. Tak? W razie oczywiście konieczności. Przypominam, że pewne warunki tam muszą być spełnione też, żeby nie było problemów później, nadmiernych oczywiście, bo problem zawsze jakiś tam będzie. Więc moi drodzy, jakie jest to najszybsze dobycie? Zdradzę wam sekret, kurde, i mogę to zrobić z auta, taka będzie prezentacja. Moi kochani, to, co mówię, to nie jest żadna jakaś tam przewrotna, znaczy może się tak wydawać na pierwszy rzut oka, czy na pierwszy rzut ucha. Wystarczy jednak popatrzeć na sytuacje nagrane z kamer przemysłowych, tak zwane CCTV, dostępnych oczywiście na naszym drogim YouTubie. I tam wszystko widać jak na dłoni. Wszystko widać jak na dłoni. Niestety, wszelkiej maści instruktorzy tak zwanej samoobrony i strzelania, co też jest tak naprawdę samoobroną, jeśli mówimy o strzelaniu obronnym, mistrzowie samoobrony. <laughs> O kurde. Jest nagranie o mistrzach samoobrony, to dowiecie się, czemu się śmieję. Mistrzowie samoobrony lansują, pracują sami nad tym, jak tu jak najszybciej dobywać narzędzie, żeby w tej sytuacji było wprowadzone do akcji jak najszybciej. Natomiast o czym zapominają, a w praktyce tak naprawdę nie mają zielonego pojęcia o tym, bo żaden z YouTube'owych naszych celebrytów samoobronowych, globalnych organizacji różnych, Krav Magi, zbierania czereśni, siania rzeżuchy i innych takich tam izraelsko-taktycznych, kurde, szkół, nigdy nie pracował, nigdy nic nie robił w temacie. I tak naprawdę te sytuacje, które są postrzegane jako samoobrona, tak naprawdę eskalowali konflikt i zaczynali pierwsi, twierdząc, że to jest uderzenie wyprzedzające, natomiast no, przydarza się tak, że sprawy jednak nie trafiają gdzieś tam przed organa ścigania, no i potem się ślizgnęło, tak?
Dlaczego tak uważam? To jest temat na odrębne nagranie. Troszkę popuszcza chwyt. Pamiętajcie, trenujcie swój uchwyt. Wszelkie obrony są bezużyteczne, bez znaczenia, jeśli nie ma imadła w łapie. Żadnego przechwytu, żadnej retencji nie zrobicie. O tym też nie mówią wam mistrzowie samoobrony. Więc jak to jest z tym najszybszym dobyciem? Oczywiście umiejętność sama w sobie jest przydatna, podnosi naszą sprawność, podnosi umiejętności, natomiast jeśli już wy będziecie obiektem czegoś, to rzadko będzie sytuacja, że nie będziecie pod obserwacją, tak? Czyli jeśli ktoś zaśpicie, no i będę musiał poprawiać, że jeśli zaśpicie i ktoś coś od was chce, to już macie przystawiony nóż, już jest wycelowana w was broń i w tej sytuacji nie macie najmniejszej szansy pokonać przeciwnika w dobyciu. Dlaczego? Bo on już ma dobytą broń. Choćbyście nie wiem jak byli szybcy. Choćbyście nie wiem jak byli szybcy, nie wyprzedzicie jego dobycia, bo on już dawno dobył. I nie wyprzedzicie jego pociągnięcia za spust, bo dla niego to jest tylko ruch palcem, bo dla niego to jest tylko ruch palcem, no, a wy musicie zrobić całą sekwencję, cały ciąg kaburowy, bo to też noży dotyczy ten termin, i podjąć działanie. Także no, nie ma na to najmniejszej wątpliwości. Czemu się teraz zawiesiłem? Bo się zagęściło troszeczkę na drodze, co rzuciło się w oczy mimochodem i z condition orange przeszedłem na wyższy poziom na momencik, tak? Sedno kolorów, kodu kolorów Coopera też jest wyjaśnione w nagraniach. Przypomnę tylko, że nie polega to na tym, że cały czas jesteśmy napięci jak baranie jaja. O, tu się zaczęło wydarzać. W oczekiwaniu na jakiś wymyślony atak 50 ninja z Uzi, żeby jak najszybciej dobyć swoją broń. W każdym razie, jak popatrzymy na te nagrania, to dokładnie to dostrzeżemy, że już jesteśmy trzymani na muszce. Nawet jak bezpośrednio się w nas nie wpatruje napastnik, to ta głowa mu lata, ciężko jest wyczuć, kiedy się do nas odwróci, kiedy nie, bo jeśli w trakcie zaczynamy sięgać, on się wtedy obraca, no to on już ma bodziec i jemu zostaje tylko to, a wy nawet się nie zatrzymacie, żeby się pogładzić po brzuchu, bo coś.
żeby zmienić mu bodziec, tylko będziecie szli w tempo. Dlaczego? Bo tak was uczył mistrz samoobrony, bo tak was uczył mistrz strzelania obronnego. Trzeba nauczyć się ukrywać swoje intencje i to jest kluczem do skutecznego dobycia. W praktyce bowiem najszybszym dobyciem często jest te najwolniejsze. Moi drodzy, w tym leży klucz, w ukrywaniu swoich intencji. Jak popatrzycie na ludzi, większość przypadków, kiedy ktoś z sukcesem dobył swojego narzędzia, to właśnie ukrywał swoje intencje, odwracał się plecami, gdzieś tam udawał, że coś robi innego, że się boi, że wychodzi, że odchodzi, stał za ladą i do broni musiał dobyć bez ruszania barkiem, tylko powoli tutaj samym przedramieniem. Jak widzicie, ja teraz ruszam, jak widzicie, niczym nie ruszam, ale moja ręka już by coś wyciągnęła. Więc taka jest oto tajemnica najszybszego dobycia. Czy mówię, że nie pracować nad tym, żeby jak najszybciej dobyć? Nie, nie mówię tego. Róbmy to, tylko musimy wiedzieć, do czego to służy, do czego to się może przydać i przede wszystkim kiedy. I przede wszystkim kiedy. Żebyśmy nie polegali na tym, bo sama statystyka mówi, że nie jest to najlepszy sposób w sensie sposobu pokrywającego jak największą ilość sytuacji. Nie jest to najlepszy sposób do prowadzenia działań obronnych. Więc dla fanów Chrisa Kosty i innych ściemniaczy, no niestety mam przykrą, przykrą wiadomość. Czy u nas na polskim podwórku zetaków i innych takich mam przykrą wiadomość. No niestety, niestety, najszybsze dobycie często skończy się waszą śmiercią albo poważnymi obrażeniami. Więc warto stać się adeptem gry cieni, decepcji, manipulacji i wywierania wpływu. Rośnijcie w siłę i bawcie się dobrze.